Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa w imieniu portalu prawy.pl, wszystkich współpracowników, w imieniu Fundacji SOS Obrony Poczętego Życia, samotnych matek, ofiar przemocy domowej. Pragnę, kochani, wam wszystkim współpracownikom i wszystkim, którzy nas oglądacie na portalu prawy.pl, pragnę życzyć radosnych, błogosławionych świąt Zmartwychwstania Chrystusa. Życzę wszystkiego dobrego w waszych rodzinach, dużo pokoju w sercu, aby te święta były pełne Boga, aby nie tylko był stół zastawiony jedzeniem, ale przede wszystkim, żebyśmy byli blisko Boga i radowali się ze święta Zmartwychwstania Chrystusa, abyśmy wszystkim mówili: Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał.